W dzisiejszym programie opowiemy Państwu o kwietnych łąkach, czy o inicjatywie Beskidy Miodem Płynące oraz o sprzątaniu rzeki Białki. Wyobraźcie sobie Państwo Beskidy Miodem Płynące. Czy chcielibyście, aby nasza okolica była przyjazna dla pszczół? Fundacja Zaangażowani.pl chce, żeby tak było. Do projektu zaprosiła dużych partnerów. Patronem przedsięwzięcia jest Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, wielkie i małe firmy, potężne instytucje finansowe, politycy, no i najważniejsze gminy i aktywni ich mieszkańcy. Wokół nas jest wiele miejsc, które kiedyś były zagospodarowane, a obecnie stoją odłogiem. Kiedy spoglądamy na nasze piękne góry, bo są piękne to na pewno, na pewno niepokoi jedno. Łąki zaośnięte. I to nie są takie góry, jakie pamiętamy z dzieciństwa. Przede wszystkim łąki to dzikie wypalanie traw, które mogą być zagrożeniem dla życia człowieka i dla domostw. A barz Sosnowskiego sam w sobie jest niebezpieczny, gdyż emituje niebezpieczne związki eteryczne, które powodują poparzenia i różnego typu uszkodzenia ciała. Kampania jest bezpłatna. Nikogo to nic nie będzie kosztować. Działamy, działamy na rzecz naszego społeczeństwa, działamy na rzecz proekologii na żywieczyźnie. Startujemy już od tego roku, zaczynając od likwidacji barszy sosnowskiego, jak również od kampanii informacyjnej, jak przystąpić do naszego projektu. Oczywiście pięknie wykosimy te wszystkie, brzydko mówiąc, haszcze które rosną, zrekultywujemy. Obsiejemy łąkami i będziemy to utrzymywać przez okres pięciu lat. Będziemy również starać się za, zalesiać teren, czyli sadzić drzewa miododajne, lipy, akacje w takich miejscach szczególnych, gdzie, gdzie są jakieś jary, miejsca takie niedostępne. Często zwracamy się do mieszkańców, żeby wykaszali swoje, swoje działki. Różnie to z tym, z tym wygląda, natomiast w tej chwili, skoro. Będą mieli okazję i będą mieli ofertę bezpłatnego wykaszania tychże nieużytków i w zamian za, w tych miejscach będą rozwijane łąki kwietne to rzeczywiście jest to, jest to niebywała okazja i trudno byłoby, żeby z niej nie skorzystać. Kolejna świetna inicjatywa Fundacji Zaangażowani.pl, kwietne łąki z jednej strony to piękny obraz, który ma każdy przed oczami, kwietna łąka, na której są pszczoły i możemy na niej spędzać czas, ale to też bardzo ważne działanie. Proekologiczne, ale też związane z bezpieczeństwem. Niestety, barcz sosnowskiego jest to bardzo inwazyjna roślina, bardzo specyficzna. Najlepiej podejmować wczesną wiosną działania, aby likwidować sadzonki i wszystkie rośliny, które no niestety porastają brzegi i tereny położone blisko właśnie zbiorników, blisko potoków górskich i rzek. No to są obszary, które są ogólnie dostępne. Korzystają z nich mieszkańcy przystają turyści. Jest to roślina, która zagraża naszemu zdrowiu i bezpieczeństwu, dlatego myślę, że każdemu leży na sercu, aby podjąć właściwe i skuteczne działania, aby likwidować barsz sosnowskiego. My będziemy stosować tylko walkę mechaniczną, czyli wykaszanie tych barsz sosnowskiego, także nie będzie to, nie będzie to szkodliwe i dla środowiska, a przede wszystkim dla, dla pszczół. W projekt zaangażowane są cztery gminy Gilowice, Łękawica, Lipowa oraz Łodygowice. Wszystkie te tereny zostaną zrekultywowane, zostaną obsiane nasionami miododajnymi i można się już domyśleć, że te nasiona miododajne dadzą piękne, kwietne łąki. Kwietne łąki to więcej pożytku. Więcej pożytku to więcej pszczół, a pszczoły to życie. Bez pszczół nie ma życia. Myślę, że pszczoła to jest taki symbol znaczący, że jeszcze istnieje środowisko i my jeszcze mamy szansę być tutaj, na tej ziemi. Nie będzie tych wspaniałych owadów, nie będzie również nas, ludzi. Dlaczego pszczoły mają coraz mniej pożytku? W środowisku, wsi, gdzie, gdzie są pasieki, no jest coraz mniej drzew owocowych, drzew miododajnych, czyli lip, różnego rodzaju akacji, które rosły przy, przy drogach sadów. Te, te drzewa często już zostały wycięte, albo są wycinane z różnych powodów, np. poszerzania dróg, czy, czy tam budowania nowych jakichś chodników. A na to miejsce nikt nie dąży do tego, żeby uzupełniać to jakimiś nowymi nasadzeniami. Niestety działalność człowieka spowodowana Rozwojem przemysłu, czy coraz większym zurbanizowaniem naszych miast i wsi, używaniem środków ochrony roślin spowodowała, że codziennie, co roku wymiera setki tych pożytecznych. Owadów. Pszczoły i pszczelarstwo, które rozwija się tutaj w powiecie Żywieckim, jest bardzo ważne. Uważamy, że to, co my będziemy czynić, czyli zagospodarujemy te tereny, które są terenami opuszczonymi, zdegradowanymi, terenami zachwaszczonymi, czyli terenami, które nie są wykorzystywane na ten moment rolniczo. Jako powiat Żywiecki. Od początku uchwalenia i przyjęcia strategii rozwoju pszczelarstwa w Powiecie Żywieckim angażujemy się we wszystkie projekty, które wspierają pszczelarzy i pszczelarstwo na Żywieczyźnie. To bardzo ważna dziedzina z różnych punktów widzenia, ale również tego tradycyjnego podejścia, również rozwoju pszczelarstwa jako bardzo ważnego narzędzia instrumentu ekologicznego. W Powiecie Żywieckim, w 10 kołach Polskiego Związku Pszczelarskiego, zrzeszonych jest ponad 400 pszczelarzy a każdy z nich ma kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt pni rodzin pszczelich. To już robi liczbę, dlatego musimy działać. Aby owady, głównie pszczoły, miały pożytek na miód, bo tego niestety nam w tym terenie brakuje. Jedna rodzina pszczela potrzebuje na przeżycie jednego roku około 80-90 kg miodu. Jak przeliczymy to na około 7 tysięcy rodzin pszczelich w powiecie, to potrzebnego pożytku robią się już tony. Coraz bardziej dostrzegamy potrzebę. Promowania naszych pszczelarzy, pszczelarstwa i chcemy jako gmina przyczynić się do tego, aby te osoby, które mają swoje pasieki na terenie naszej gminy, mogły z tych kwietnych łąk korzystać. Do dużych partnerów projektu należy na przykład Browar Żywiec. Browar Żywiec e, od lat stara się być blisko społeczności, blisko społeczności Żywca. My jesteśmy mocno zakorzenieni w lokalnej kulturze. Browar już od ponad 160 lat wspiera lokalną społeczność. Chcemy w pierwszej kolejności dbać o środowisko i chcemy, żeby nasza działalność wspierała... To wszystko, co lokalnie się tutaj dzieje. Pszczoły wiadomo, że są niezbędne, dlatego żebyśmy mogli żyć w zdrowiu w przyszłości. A tutaj są nasi pracownicy, są nasi mieszkańcy, więc wszystkie inicjatywy tego typu z przyjemnością wspieramy. W akcję zaangażowana jest też Katowicka specjalna strefa ekonomiczna. Oprócz tego, co robimy na co dzień, ściągamy inwestorów z całego świata, nie tylko z Polski, tworzymy miejsca pracy, to chcemy właśnie też pokazać nasz region. Nasz piękne województwo śląskie, z tej tradycji, z tego pięknego miejsca, jakim jest Beskidy, Beskidy miodem płynące. Chcemy zaangażować się i pokazać, że z jednej strony tworzymy jedną z najdynamiczniej rozwijających się podstrew na żywicczyźnie w, w gminie Radziechowy Wieprz, ale też właśnie brać udział w takich wydarzeniach, pokazać, że przecież. Pszczoły to jest nasz początek i też nasz koniec, jak kiedyś Einstein powiedział, że jeśli nie będzie pszczół, nie będzie nas ludzi. A to już polskie wody zlewnia w żywcu. Dobro wspólne, jakim jest naturalne środowisko, dbanie o czystą naszą wodę górską i wszystkie nasze rzeki, dbałość o czyste powietrze oraz o to, aby nasze łąki, zwłaszcza położone nad brzegami rzek i potoków górskich, były pokryte łąkami kwietnymi, a nie barszczem sosnowskiego. Imprez, które warto wspierać, warto wspierać nie tylko dlatego, że odbywa się w naszym regionie, ale warto wspierać również dlatego, albo przede wszystkim dlatego, że pokazuje, jak wielkie znaczenie mają pszczoły, w życiu człowieka. Do naszego projektu może się zgłosić każda osoba z terenu Żywieczyzny, posiadająca nieużytki. Oczywiście przystąpienie do naszego projektu jest bezpłatne. Niech tam będą prawdziwe kwiatki polne, niech te łąki wyglądają naprawdę ładnie, żebyśmy się nie tylko cieszyli górami, ale też pięknymi łąkami. Inicjatywa jest na terenie naszej gminy, to wszech ją popieram. I myślę, że każdy z mieszkańców będzie popierał. Przy okazji, zadbamy też o środowisko i, i o naszą przyrodę, no i przede wszystkim to, co jest najważniejsze, to nasze pszczoły. A te wszystkie działania mają jeden cel: zasadzić jak najwięcej roślin miododajnych, wspierać pszczelarstwo, wspierać pszczelarzy, a przy okazji zadbać o nasze środowisko. Jeżeli państwo dysponujecie nieużytkami, jeżeli państwo. Chcecie zwalczyć Barz Sosnowskiego, który rośnie na waszych terenach zapraszam Was serdecznie do współpracy i do zgłaszania tego faktu do naszej gminy. Myślę, że razem damy sobie radę pokonać tę inwazyjną roślinę, a zarazem upiększymy tereny naszej gminy. Jeżeli macie nieużytki, nie gospodarzycie na tych polach, proszę zgłaszać się, czy za pośrednictwem Gminy czy też za pomocą fundacji, abyśmy te nieużytki zagospodarowali w właściwy sposób. Każdy, kto ma jakiekolwiek obawy, w każdej chwili może odstąpić od projektu bez żadnych konsekwencji. Kwietne łąki potrzebują czystej, krystalicznej, górskiej wody. Dlatego zachęcam serdecznie. Włączcie się Państwo do współpracy przy realizacji tego projektu. Zadbajmy, aby tereny położone blisko rzek były ukwiecone i pełne pszczół. W ramach projektu przewidziane są też festyny, spotkania z mieszkańcami i akcje medialne. Kiedy jesteśmy wszyscy razem zaangażowani, to efekt jest murowany. Im więcej tych drzew, tym więcej owoców, tym więcej pszczół, bo jak nie będzie pszczół, to nie będzie nas. W tradycji sprzątania naszej Rzeki Białej bardzo się cieszę, że jesteśmy w takim gronie. Liczyłem na troszkę więcej, ale reszta ekip podobno ma dołączyć w trakcie, więc i tak jest super. Dojadą do nas jeszcze dzieci z domu dziecka, prawdopodobnie, więc, yy, więc troszkę nas tam więcej będzie. My sprzątamy naszą białkę, żeby była czysta i, i, i ładna żeby można było pójść na spacer, pojechać na rower i nie oglądać śmieci. Nie sprzątaliśmy w zeszłym roku, no bo była sytuacja taka jaka była, ale w tym roku, więc w tym roku niestety tych śmieci jest nieco więcej niż, niż tak jak te akcje były co rok robione. No sprzątamy od 90, 2009 roku, więc to już jest jedenasta akcja nasza, Fajnie, że jesteście. Tacy są ludzie. Jedni sprzątają, drudzy śmiecą. Ci, co śmiecą, nigdy nie pójdą posprzątać, a, a ci, co sprzątają, zawsze chodzą sprzątać. O to chodzi, żeby sprzątających <grym> było to, więcej. O to chodzi, żeby sprzątających było więcej, a śmiecących mniej. Tego byśmy sobie życzyli co roku. Dzieje się dokładnie to samo, co działo się tutaj już przez 10 ostatnich lat, więc co roku o tej porze mniej więcej spotykamy się tutaj po to, żeby pomóc tej naszej rzece białej, żeby troszeczkę tych śmieci z niej wyciągnąć, no, żeby wszystkim żyło się lepiej, żeby wędkarzom się wędkowało lepiej, żeby mieszkańcom się by spacerowało nad tą rzeką lepiej. Robimy to praktycznie co rok od 2009 roku. Nic ciekawego, tylko same nieporozwijane łodzie. Było troszeczkę piekarnik, był na przykład dywan, kurtki, butelki. Bardzo dużo rzeczy było takich codziennego użytku, wyrzuconych tutaj, chociaż niedaleko tutaj jest przok i mogli tam ludzie to po prostu zostawić, tak? Tak, no, bardzo dużo butelek jest, pustych butelek, bardzo dużo paczki po papierosach. Jakieś takie śmieci, które można naprawdę, są kosze, jest bardzo ładnie teraz zrobione tutaj, więc powinni ludzie zacząć szanować to. Z dziećmi chodzimy co roku, sprzątamy, każda edycja. W tej akcji uczestniczy dzisiaj społeczna Straż Rybacka Powiatu Bielskiego, głównie chłopaki są wędkarze, rodziny wędkarzy i nie tylko. Bardzo bardzo duża liczba osób, które są jakby związani troszeczkę z klubem Renegat, bo to Klub Renegat zapoczątkował i też tu są członkowie tego klubu Renegat. Także no wszyscy, którzy jakby mają Czują się częścią jakby tej, tej naszej społeczności tutaj wędkarskiej, a też jakby nie było tej rzeki Białej. Nie zmienia się nic. Teraz widać po, po pandemii, bo nie sprzątaliśmy przez dwa lata. Te śmieci są głęboko pod, pod trawą, pod korzeniami. To co woda też przyciśnie. Ogólnie nie zmienia się nic. Moim zdaniem. Nic. Kompletnie. Źle, że? Źle, bardzo źle, no ale jest fajna ekipa, chce się ludziom przyjść posprzątać. Denerwujący jest ten odcinek tutaj, gdzie widać, że przychodzi młodzież, przynoszą ze sobą jakiś alkohol, wypiją, no i to ciężko już zabrać do plecaka i zanieść do domu. Tutaj mamy y, haber bławatek, y, konkol polny, y, złocień, maki. Też mamy po jednej daweczce. Bardzo dobrze nam ubyło, bo starczy nam na następne. 12 kwietnia koło wałów nad rzeką Sołą w żywcu rozpoczęła się akcja sadzenia łąk kwiatowych. Jak tu Państwo widzą, tu na razie jest ściernisko, ale będzie łąkowe San Francisco. Jest to początek naszego pięcioletniego projektu na Żywiecczyźnie w czterech gminach. Gmina Lipowa, gmina Gilowice, Łękawica oraz Łodygowice. Chcemy zamienić takie właśnie pole, jak tu Państwo widzą za nami w przepiękne, kwietne łąki, a przy okazji pomóc pszczołom. Chcemy także walczyć z największą plagą, jaka tu jest na Żywiecczyźnie, zwłaszcza w Łodygowicach, a mianowicie z barszczem stosnowskiego. Dlatego, drodzy Państwo, tutaj apeluję z, z pierwszego miejsca mogą Państwo użyczać swoich gruntów, a my jak Państwo widzą zamienimy je w piękne kwietne łąki do projektu realizowanego przez Fundację Zaangażowani.pl włączyło się Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie. Staramy się dbać o środowisko, chronimy to środowisko. Chcemy, aby nasze tereny były przyjazne zarówno dla środowiska naturalnego, dla pszczół. Chcemy, aby nasz teren, żywieczyzna była pokryta łąkami kwietnymi, które są miododajne i stwarzają dobre środowisko dla pożytku, dla pszczół. To jest jedna z a z drugiej strony chcemy uatrakcyjnić ten teren dla mieszkańców i turystów, którzy licznie odwiedzają tak zwane żywieckie wały położone nad rzeką Sołą. Sianie łąki kwietnej nad Sołą nadzoruje firma Łąki Kwiatowe Kwiaty Łąkowe. No tutaj będziemy zakładać pierwszą łąkę kwietną bądź łąkę kwiatową, zależy jak, jak zwał tak zwał, w ramach projektu Beskidy Miodem Płynące Kraina Przyjazna Pszczołom. Bo można ręcznie, tak właśnie jak górale od siebie do siebie, jak oni z tym owcem, ale takim siewniczkiem, takim ręcznym siewniczkiem, który jest dedykowany do traw bądź do nawozów, warto sobie sprawić, no ten jest wygodny, bo sobie rękę podtrzymuje. I wtedy zrobimy sobie próbę, znaczy generalnie chodzi o to, żeby na tym samym miejscu kilka razy przejść, nie? Przejść wzdłuż i w poprzek. To wtedy mamy największą szansę, że, że, pokryjemy, że pokryjemy sobie całość równomiernie. Po bronowaniu zostanie rozsiane, rozsiane nasiona kwietnych łąk. Następnie ten teren zostanie przygotowany tak, żeby te nasiona mogły wykiełkować i pokryć nasze tereny kwietnymi łąkami. Dla Fundacji pel wspólnie z Polskimi Wodami to jest pierwsza działka, którą będziemy obsadzać kwietnymi łąkami. Pierwsza działka Wód Polskich którą mamy i obsalić świetnymi łąkami. Specjalnie też dołożyliśmy, dołożyliśmy około 30% gatunków jednorocznych, które dadzą efekt w tym roku i będzie, będzie. Ja myślę, że już od, od czerwca już, już będzie ładnie, gdzieś w maju już będziemy widzieć pierwsze, pierwsze znaczenie Dzisiaj to jest część terenu, mówimy o 10 arach, natomiast początkiem maja chcemy wprowadzić drugi etap i sukcesywnie obsiewać te nasze tereny, tam gdzie oczywiście jest to możliwe, kwietnymi łąkami. Tu jest bardzo dobry teren, ponieważ no z racji tego, że to jest ten teren zalewowy, to jest bardzo żyzna gleba, aczkolwiek ta żyzność nie do końca jest potrzebna, Dzikim kwiatom, ale na pewno na pewno się przyda. No, ładnie uprawiony, porządny sprzęt. Obsadzanie nieużytków kwietnymi łąkami. Raz, że to jest bardzo atrakcyjnie wizualnie, ale przede wszystkim będziemy pomagać pszczołom, różnym gatunkom owadów. Teren żywieczyzny jest przepszczelony, jest dużo pszczelarzy, jest dużo rodzin pszczolik. Te nie mają nie ma te pszcze, nie ma możliwości zbierania tego, po, tego pokarmu, jest zbyt mało na tą ilość, także każda taka akcja, każde wysiewanie kwietnych łąk w ogródkach, y, y, zagospodarowywanie nieużytków pod kątem właśnie kwietnych łąk będzie wielką możliwością właśnie tutaj pomocy owadom, a przede wszystkim rodzinom pszczeli. Tu około 40 gatunków będziemy wsiewać z racji tego, że projekt jest pod kątem miododajności, to jakby też komponując tą łąkę mieliśmy na względzie to, żeby dobrać składniki, które są wysoko miododajne bądź pyłkodajne. I okazuje się, że, że dużo dzikich kwiatów, na przykład Habert Górski i Habert Drakiewnik mają wyższą miododajność niż na przykład Facelia, którą, którą jakby pszczelarze wszyscy znają. I, i, i bardzo cenią. Zali górale łąkę łąkę od końca do końca łąkę.